Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie siódme. Wyznacz liczby a i b, dla których wektory u i v, gdzie w podpunkcie a wektor u opisany jest współrzędnymi a plus b i trzy, wektor v opisany jest współrzędnymi minus dziewięć, a odjąć b, są równe. W podpunkcie b wektor u opisany jest współrzędnymi a plus cztery i b minus jeden, a wektor v opisany jest współrzędnymi dwa b plus jeden, cztery a, są przeciwne. No dobrze, wiemy, że wektor u ma następujące współrzędne, wektor b ma następujące współrzędne i są one sobie równe. Wiemy, że wektory u i v opisane współrzędnymi ux, uy, vx, vy są równe wtedy i tylko wtedy, gdy ich współrzędne są sobie równe, czyli ux równa się vx, a uy równa się vy. No i wiemy, że wektor u ma współrzędne a plus b oraz trzy, a wektor v ma współrzędne minus dziewięć oraz a minus b. Zatem powstają nam dwa równania. A plus b jest równe minus dziewięć oraz równanie trzy równa się a minus b. Możemy to zadanie rozwiązywać układem równań, ale równie dobrze możemy zastosować inną metodę. Pierwszą, yy, pierwsze równanie a plus b minus dziewięć, z tego równania wyznaczę sobie zmienną a. W drugim równaniu zrobię dokładnie to samo, czyli mamy a plus b równa się minus dziewięć. Przerzucam b na prawą stronę równania, mamy tutaj plus b, zatem odejmuję b od obu stron równania, stąd po lewej zostaje nam a, a po stronie prawej minus dziewięć minus b. Drugie równanie, czyli trzy równa się a minus b i tutaj również wyznaczę sobie zmienną a, czyli gubimy minus b, zatem do obu stron równania dodaję b i zamieniam równanie stronami, czyli zaczynamy od a równa się trzy dodać b. No i teraz popatrzmy, mamy opisane zmienne a, czyli mogę przyrównać te dwa równania stronami. Otrzymuję równanie minus dziewięć minus b jest równe trzy plus b. No i widzimy, że tutaj mamy już jedną zmienną, zatem wyznaczymy sobie y, zmienną b. Gubimy minus b z lewej strony, czyli do obu stron równania dodaję b, stąd po lewej zostaje mi minus dziewięć, a po stronie prawej trzy przepisuję, a b plus b to dwa b. Teraz gubimy trójkę, czyli od obu stron równania odejmuję trzy i zamieniam równanie stronami, czyli dwa b jest równe minus trzy, minus dziewięć minus trzy to minus dwanaście. No i gubimy dwójkę, tu mam mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dwa, stąd b jest równe minus dwanaście podzielić na dwa to minus sześć. No i teraz po wyznaczeniu b mogę sobie wybrać dowolne z tych dwóch równań i do niego wstawić. Wezmę sobie pierwsze równanie, czyli a równa się minus dziewięć minus b.
Za b wstawiam minus sześć, czyli mamy minus dziewięć minus minus sześć. Minus dziewięć plus sześć, czyli a jest równe minus trzy. No i w ten sposób wyznaczyliśmy sobie a i b. W podpunkcie b mamy wektory u i v. No i wiemy, że te wektory są przeciwne, czyli wiemy, że wektory u i v o współrzędnych ux, uy i vx, vy są przeciwne wtedy, gdy suma wektorów u i v jest wektorem zerowym. Wówczas jak dodamy pierwsze współrzędne tych wektorów, otrzymamy zero i jak dodamy drugie współrzędne tych wektorów, również otrzymamy zero. Wiemy, że wektor u opisany jest w następujący sposób. Pierwsza współrzędna to a plus cztery, druga to b minus jeden. Wektor v, pierwsza współrzędna to dwa plus, dwa b plus jeden, druga współrzędna to cztery a. Zatem korzystamy z definicji a plus cztery plus dwa b plus jeden jest równe zero. I to jest nasze pierwsze równanie. A drugie równanie b minus jeden plus cztery a jest równe zero. No i takie dwa równania rozwiązujemy. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. W pierwszym równaniu cztery dodać jeden to pięć, czyli mamy a dodać dwa b dodać pięć jest równe zero. Gubimy piątkę, czyli od obu stron równania odejmuję pięć, stąd po lewej zostaje mi a plus dwa b jest równe zero odjąć pięć to minus pięć. No i podobnie jak poprzednio wyznaczę sobie zmienną a, czyli gubię dwa b. Zatem od obu stron równania odejmuję dwa b, czyli po lewej stronie zostaje mi a jest równe minus pięć odjąć dwa b. Teraz drugie równanie, czyli b odjąć jeden plus cztery a jest równe zero. Gubimy minus jeden, czyli do obu stron równania dodaję jeden, stąd po lewej zostaje mi b dodać cztery a jest równe zero plus jeden, czyli jeden. Gubimy b, czyli od obu stron równania odejmuję b, zatem po lewej stronie równania zostaje mi cztery a, a po stronie prawej jeden odjąć b. No i gubimy czwórkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez cztery, stąd a jest równe jeden podzielić na cztery to jedna czwarta i minus jeden b podzielić na cztery to minus jedna czwarta b. No i mamy wyznaczone a w obydwu równaniach, czyli przyrównujemy je stronami. Otrzymujemy równanie minus pięć minus dwa b jest równe jedna czwarta odjąć jedna czwarta b. No i z tego równania wyznaczamy b. Najpierw gubię minus dwa b, zatem do obu stron równania dodaję dwa b. Po lewej stronie zostanie mi minus pięć, a po prawej jedną czwartą przepisuję, natomiast minus jedna czwarta b dodać dwa b to plus jeden i trzy czwarte b. Teraz gubimy jedną czwartą, czyli od obu stron równania odejmuję jedną czwartą i zamieniam równanie stronami, czyli zaczniemy od jeden i trzy czwarte b.
Jest równe, a minus pięć odjąć jedna czwarta to minus pięć i jedna czwarta. Zamieniam yy, liczby mieszane na ułamki niewłaściwe, czyli tutaj mamy jeden razy cztery to cztery, dodać trzy to siedem, zatem mam siedem czwartych b jest równe pięć razy cztery to dwadzieścia, plus jeden to dwadzieścia jeden, czyli minus dwadzieścia jeden czwartych. No i gubimy ułamek siedem czwartych. Tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez siedem czwartych. Stąd b jest równe. No i pamiętamy, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność, czyli mamy minus dwadzieścia jeden czwartych razy cztery siódme. Skracamy ten ułamek, czwórki skracamy przez cztery, dwadzieścia jeden i siedem skracamy przez siedem, czyli tu mamy jeden, tu mamy jeden, tu mamy jeden, a tu mamy trzy. Zatem b jest równe minus trzy. No i teraz po wyznaczeniu b wybieram sobie dowolne z tych dwóch równań, które opisywały a. Ja sobie wezmę pierwsze równanie, czyli minus pięć minus dwa b i do niego wstawimy za b liczbę minus trzy, czyli mamy minus pięć odjąć dwa razy minus trzy. Najpierw wykonujemy mnożenie, czyli minus pięć przepisuję, minus dwa razy minus trzy to plus sześć, a minus pięć plus sześć daje nam jeden.
Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.